Zatankowani, zakawowani i w drogę. Jesteśmy w... Gdzie jesteśmy?
Nie wiem.
W Trzewisławiu, powinnaś powiedzieć.
W Drezdenku?
<laughs> Jesteśmy... O, bardzo dobrze, jesteśmy w Drezdenku.
Może nie powiedziałam w Dreznie. W Dreźnie.
Prawie. Takie małe Drezno, Drezdenko. Tak jak Barlinek, jak w Berlin, nie? Dobra, a pędzimy na północ do Świnoujścia. Blach nabrałaś? Pierwszy raz w Stargardzie?
Pierwszy.
Pierwsi.
Pierwsi jesteśmy.
Pierwsi jesteśmy. A ja drugi, no bo dopiero co z Wiesiem zwiedzaliśmy tutaj. I się złożyło tak, że ja też byłem pierwszy raz niedawno. A teraz jestem już od razu drugi raz. Coś tu się dzieje tym razem. Co to jest? Odkryj Stargard. A chodź sobie wejdziemy, zobaczymy na chwilę. No i jesteśmy przed Muzeum Basteja właśnie. Dopiero co tutaj zwiedzaliśmy z chłopakami. Po tych murach u góry też można się przejść. Jak się wejdzie do muzeum, to tam jest ta furta w budynku i można wyjść na ten.
Mhm.
Także Wiesio będzie dumny, jak nas tu zobaczy, bo już...
Dumny z ciebie, że tyle pamiętasz.
No ale też, że od razu wiesz, jak to się mówi, pączkuje, w sensie, że przekazuje wiedzę.
Tak, kaskadowo, tak.
Tak, wybrałem Stargard jako miejsce postoju i przekazuję wiedzę, przekazuję obrazy. Ładne mury, ładne. Za chwileczkę pójdziemy do tego, co nas najbardziej ciągnie z tej wycieczki poprzedniej. Także ze wszystkich zabytków, które poznaliśmy z Wiesiem, idziemy zwiedzić ten, który teraz jest nam najbardziej potrzebny, czyli browar miejski Stargard i jego smakowitości. Pozdrawiamy Cię, Wiesiu, serdecznie. Jak widzisz, przekuwamy na praktykę naszą geograficzną wiedzę zdobytą z Tobą.
Jak to miało być? Halibut, tak?
Halibut na kaszy pęczak.
But hali.
Z sosem paprykowym.
No wygląda super. Co to jest, ananas? Nie jakaś?
To jest jabłko.
Jabłko.
Jakieś tam.
I jakiś wygląda na olej z dyni czy coś wokół. Chyba taki ciemny.
Możliwe.
Ślicznie to wygląda, pięknie podane. No i u mnie klasyczek, czyli karkóweczka, pyra z gzikiem. Ale powiem ci szczerze, że wygląda tak, że aż ślina leci już. Wszystko załatwione. Poprawne, nie? Poprawne.
Oj tak.
Poprawne.
Bardzo.
Jak to powiedziałaś? Jedno co zdań? Jakich?
Jedno z wybitniejszych? Jakoś tak powiedziałam?
W ogóle.
W ogóle.
No to super. W twoich ustach to dużo.
W moim rankingu.
W twoim rankingu.
Tak.
No to jak Magda mówi, że jedno z wybitniejszych, to naprawdę warto wpaść, słuchajcie. Nie, było naprawdę przepysznie.
Mnie niełatwo zadowolić.
Oj, to prawda. Co jest bardzo niedobre, co jest bardzo tragiczne, to jest to, że po prostu nie można się było przyczepić do niczego.
No nie mogłam nic znaleźć, do czego mogłabym się przyczepić i skrytykować swoim zwyczajem.
No. No. Także to fatalne miejsce, fatalne. Pod Bramą Pyrzycką jakiś piknik chyba jest średniowieczny. Dostaliśmy właśnie program Art Festiwalu, który trwa od piątku do niedzieli. Mnóstwo pozycji i cały czas się coś gdzieś dzieje w przestrzeni miejskiej. Cały czas coś słyszymy i widzimy. Na rynku między innymi koło katedry.
Cię poznać. Wracaj tu na widownię. Chciałaś pomóc Erykowi, miałeś szansę zarobić dwie dychy. Chodź tutaj trzymać deskę. Trzymaj deskę.
Jest kolejarz. O, Magda zajrzała sobie do katedry. Ja tym razem zostałem na zewnątrz ze względu na towar z browaru, który mam w ręce, a poza tym byliśmy tam dopiero co z Wieśkiem, co pewnie widzieliście na filmie tutaj ze Stargardu. Typowo stargardzki kontrast, stara i nowa architektura obok siebie.
No to jesteśmy na miejscu, czyli tu za mną ten klocek biały. To nasze miejsce pobytowe. Rufus, Albus, Albus, Rubus, Dumbledore. No, pyszna lokalizacja, bo to jest chyba ostatni hotel w tą stronę miasta w ogóle, tam jeszcze coś się buduje. Ale pyszna też dlatego, że tu od razu spod hotelu jest wyjście na plażę. No i super. Minutka. Minutka drogi na plażę.
No rozumiem.
No i tu ścieżka się nadaje do machania stanowczo. No, przemachamy tą ścieżkę. No, wychodzimy akurat, jak jest piękne światło już. Mega pogoda. Bary jeszcze działają. Proszę, prom właśnie zawija jakiś. Kosze są. O, a przy koszach wiadomo. Same piątki oczywiście czekają na pewno.
No jasne.
I złoto.
Ja ci życzę, żebyś zbił fortunę tutaj.
I złoto, bo tam jest też, nie? Piątki i złoto.
I Roleksy.
Ja myślałem, że powiesz złoto dla mnie, reszta dla ciebie. I wiesz, żebym miał więcej. No, elegancko. No, ślicznie już słoneczko nisko.
Cudnie jest. Muszę zadzwonić do mamy.
Dobrze, że zdążyliśmy jeszcze z taką aurą zawitać tutaj do Świnoujścia. Powiedziałbym, że z punktu widzenia poszukiwawczego to ten tłum mnie jeszcze cieszy.
Widzę, że jesteś optymistą.
Nie, nie, bardzo umiarkowanym. No ale wiesz, żeby coś znaleźć, to trzeba coś zgubić. Jak nie ma komu gubić, to już zostają kapsle wielopokoleniowe.
No tak, jasne.
A tutaj proszę, całe rodziny jeszcze z wózeczkami, pieseczkami. Śliczny pies. Zobacz, jakie mamy długie cienie.
Mhm.
Aż tam takie cztery nogi łażą takie. Taka nieduza, nie?
Mhm.
Nieduza meduza, tam następna.
Dużo ich jest.
Ale powiem Ci, że niewykluczone, że sobie w któryś dzień zafunduję gofra.
Haha, z frużeliną jeszcze najlepiej.
Z bitą śmietaną i z jakimiś owocami.
Takie nadmorskie cacuszko.
Dawno nie jadłam. <laughs>
Piękny moment, najlepszy jaki mogliśmy trafić. Akurat piraci wypłynęli ze Świnoujścia. Ale w Świnoujściu jeszcze dużo ludzi, co w sumie mnie nawet cieszy po części.
No ma to swoje dobre i złe strony. No.
No dokładnie, ale nie są to też takie tłumy wakacyjne. Jest po prostu jeszcze trochę ludzi. O, zobaczcie, przy stawie młyny jeszcze się zebrało za nami parę osób. A za chwileczkę wszyscy popłyną na swoje kolacje i do barów. Cudny moment na plaży. Zaczyna się ściemniać, słońce zaszło za horyzont. Wylegli spacerowicze i komary wyległy.
Już nie. Jeden upolował na ręce.
No, wszystkie komary z Wielkopolski, bo się ostatnio zastanawiałem, czemu nie ma komarów u nas. One po prostu wszystkie pojechały sobie nad morze. Przyjechaliśmy je odwiedzić tutaj. Stęskniliśmy się za nimi.
Ale nie są zbyt towarzyskie.
Nie, w ogóle nic. Nie zagadują, walą od razu, bez pytania. Owczarek podhalański nadbałtycki. Fantastiko widoki. Mewy na łachach sobie siedzą. Bez łachy.
Może być ciekawy taki rejs, ciekawe, bo tam gdzieś z portu pewnie właśnie wypływa rejs z piratami na zachód słońca. Co ty na to? Zabrać cię taki rejs na karmienie ryb?
Nie. Dziękuję. Taka atrakcja na karmienie ryb. Jakbyś wynajął taki dla mnie.
Tylko dla ciebie. Jeden dla ciebie specjalnie. Statek na środku, biały stół. No. Jutro zapytam, ile kosztują wszystkie bilety na cały rejs. Dobra, żegnamy na dzisiaj miliony komarów. Jezu, nawet na nosie mam teraz. Dobra, jedziemy tutaj jak w Turcji. Dyskoteka, bloki. O, w muszli coś się szykuje, proszę bardzo. Miejsce festiwalu Fama kiedyś, nie wiem czy teraz też. Coś tu jest, jakiś One Voice. Nie wiem, czy to jest jakiś festiwal, czy co. One Voice. Więc ciężko będzie się tu obronić, bo jest pełno dobrych miejsc. Jakieś Cafe 15, jakieś słodkie chwile i znany nam kredens z ciastami. No, będzie trudno. No, po prostu powiem Ci, że aż się dziwię, że to jeszcze się tu utrzymało w centrum, ten stary sklep. Ja to zawsze pamiętam, że to był sklep. Tak, nadal z połem, z tego co widzę. Wiesz, w miejscu, gdzie już jest tyle barów i tego wszystkiego, i on się tutaj utrzymał, że nie wykupili ich, to jest osiągnięcie. Powiedz mi, która jest godzina?
Nie mogę teraz.
Nie możesz mi powiedzieć, która jest godzina?
Nie mogę.
Powiedz.
<laughs> 21.
A, to dobrze. Czyli z tobą jednak wszystko dobrze jest.
Dobra.
I co to jest?
Stacja.
I stacja. I jest zielona? Bo w jednym miejscu była brązowa.
Tak.
Znaczy nie ta, tylko tamta. Nie, że w jednym <laughs> miejscu była brązowa.
W tym miejscu.